Siwy starzec wyciągnął dostojnie dłoń. W półmroku kontyny wyglądał jak biała zjawa rysująca się na tle migotliwych oczu bożka Peruna. Z dwóch stron znicza stały dziewicze kapłanki, ubrane w długie białe suknie i z wiankami ze świeżych kwiatów na głowach wyglądały jak nimfy. Mówisz, dziwo, że sadło niedźwiedzie kończy się i święty ogień gaśnie. Głos starca drżał lekko, a mimo to słowa brzmiały metalicznie i silnie. Tak, ojcze. Nad Uherką dymią ogniska naszych wojów. Tam jest wielu wielkich myśliwych. Nie zapomną o wiecznym ogniu Peruna. Przyniosą sadła. Bądź spokojna, córko. Tak, ojcze, szepnęła dziwa i pochyliła głowę. Zapadła cisza. Jedynie ogień syczał przed potężnym Perunem. Bożek stał na środku mrocznej izby. Wyciosany był z bukowego pnia, jego oczy z rubinów migotały w świetle znicza purpurowymi blaskami. Gdzieś poza kontyną śpiewały radosnym chórem leśne ptaki. Ojcze, szepnęła niespokojnie dziwa. Starzec powoli podniósł głowę. Chwilę patrzył na młodą, smukłą jak brzoza kapłankę. Słucham cię, córko. Dziwa milczała. W kontynie z nad znicza unosił się zapach palonego sadła pomieszany z wonią żywicy. Trapi cię, dziwo, jakiś urok. Kamień leży ci na sercu i w twojej piersi nie ma spokoju, podjął starzec. Popatrz. Święty Perun czuwa nad tobą. Mów śmiało. Słucham cię. Ojcze, głos dziwy łamał się niespokojnie. Miałam sen. Okropny sen. Przerwała. Sen miałaś, dziwo? Rzucił ze zrozumieniem starzec. Opowiedz go nam, a wieczny ogień Peruna wytłumaczy jego znaczenie. Opowiedz, opowiedz, szepnęły pozostałe kapłanki. Dziwa zaczęła mówić. Śniło mi się, że trzy dęby, które czuwają nad spokojem kredowego Chełmu, nagle zapłonęły jasnym i wielkim ogniem.
Wokół naszej kontyny skakały złe duchy puszczy i goniły mnie, a ja w opętańczym strachu uciekałam dookoła posągu wszechmocnego Peruna. Umilkła na moment i pochyliła pokornie głowę w stronę drewnianego bóstwa. Kapłanki patrzyły na nią zasłuchane. Starzec spoglądał w płomyk znicza, a rysy jego twarzy zastygły w posępnej zadumie. Dziwa ciągnęła dalej. Nagle z pieczary dobył się ryk białego niedźwiedzia. W głosie jego brzmiała wściekłość i gniew. Wyszedł z nory i ruszył do walki ze złymi duchami puszczy. Zadrżała ziemia i gniewny Perun zaczął ciskać gromy, aż niebo pękało, przecinane błyskawicami. Ujrzałam blask, który oślepił mnie i padłam przerażona na ziemię. Nie wiem, co było dalej. Gdy otworzyłam oczy, padał deszcz. Na chełmie nie było świętych dębów, ani kontyny, ani Peruna, ani was, ojcze, ani nikogo. Jedynie w rozmiękłej od deszczu ziemi zobaczyłam wielkie ślady białego niedźwiedzia wiodące w stronę puszczy. Strasznie się boję tego snu. Umilkła.